Na rysunku obok przedstawiony jest graf pewnej funkcji f. Podpunkt A. Podaj opis słowny tego przyporządkowania. Zanim podamy opis słowny tego przyporządkowania, to tak popatrzmy, co w tych zbiorach jest. Tu jest jedna druga, jednej drugiej przyporządkowujemy dwójkę. Tu mamy jeden i pół, czyli trzy drugie, przyporządkowujemy dwie trzecie. Tu mamy zero przecinek dwadzieścia pięć, czyli jedną czwartą, przyporządkowujemy czwórkę. Tu mamy piątkę, przyporządkowujemy jej jedną piątą, a tutaj mamy jeden i jedną trzecią, czyli cztery trzecie i czterem trzecim przyporządkowujemy zero przecinek siedemdziesiąt pięć, czyli trzy czwarte. Mam nadzieję, że zauważysz tutaj, że te liczby są odwrotne, czyli każdemu argumentowi ze zbioru x przyporządkowujemy jego odwrotność. Jednej drugiej przyporządkowujemy dwójkę, trzem drugim przyporządkowujemy dwie trzecie, jednej czwartej przyporządkowujemy czwórkę, piątce przyporządkowujemy jedną piątą i czterem trzecim przyporządkowujemy trzy czwarte. Czyli tak formalnie nasza funkcja każdemu elementowi, każdemu argumentowi ze zbioru x przyporządkowuje jego odwrotność. I podaj wzór funkcji. No po prostu wzór na odwrotność musimy wpisać. A co to jest odwrotność? To jest jeden przez coś. Czyli wzór na odwrotność tej funkcji, wzór na odwrotność po prostu, to jest jeden przez x. Zobacz, jak za x sobie wstawisz jedną drugą na przykład, czyli f od jednej drugiej, to masz jeden przez jedną drugą, dzielenie to jest mnożenie przez odwrotność, czyli masz jeden razy dwie pierwsze, czyli po prostu dwa. F od powiedzmy trzech drugich, wartość funkcji dla argumentu trzy drugie, wstawiamy za x trzy drugie, mamy jeden przez trzy drugie, to są dwie trzecie. I tak dalej, i tak dalej. Czyli to jest wzór na naszą funkcję. Ale pasuje też dodać, dla jakich x-ów tak się dzieje, bo ta funkcja jakby ma określony, ograniczony zakres działania, jest określona tylko dla jakichś argumentów. Czyli napiszmy tutaj dla x-ów należących i tu wymienimy do zbioru jedna druga, trzy drugie, jedna czwarta, pięć oraz cztery trzecie.